Ja dzisiaj taką tylko krótką mini migawkę z Wawelu, bo nie mogę spokojnie przechodzić koło tych przepięknie kwitnących magnolii, które w tej chwili w słońcu, pod słońcem wyglądają fantastycznie, są w pełni, w pełni rozkwitu. A tam jeszcze widzimy inne roślinki i tu są takie różne elementy murów. To są pozostałości po dwóch kościołach i zabudowaniach gospodarczych na Wawelu. To był kościół chyba świętego Michała i chyba kościół świętego Jerzego i jakieś tu jeszcze były y, gospodarcze czy, czy magnackie pobudynki. No a ten, a te magnolie tutaj wyglądają fantastycznie. Ludzie z tamtej strony robią zdjęcia, no bo z tej podchodzić nie wolno. Tu, jak mówiłem, wieża złodziejska, prawda, tam senatorska. I dzisiaj przy ładnej, ciepłej pogodzie bardzo dużo ludzi, ludzi na, na Wawelu, prawda? Widać, że to jest Wawel, prawda? No i spróbuję jeszcze bliżej, bo nawet te mury zostały, te pozostałości po, po zabudowaniach, fundamenty, też troszkę zostały kwiatkami obłożone, prawda? I jak się tylko kąt zmienia tutaj patrzenia, to inaczej pięknie wyglądają te, te prawda, magnolie. Ludzie tam stoją, fotografują. Tu babka też fotografuje, prawda? I tu są te drzewa rozkwitające, przycięte przy dyrekcji. Prawda, też to bardzo fajnie wygląda. Dzisiaj nareszcie tłum ludzi, bo ciepło. I proszę Państwa, no żałuję, że nie mogę podejść, no ale trudno. Tyle pokazuję, ile się, ile się da. Gdyby było wieczorem lub o świcie, gdzie nie, nie ma tyle ludzi i strażników, no to bym mógł, prawda, coś więcej pokombinować. O, nawet tutaj wyszynk. O, otwarli, ho, ho, ho. No tak, tu wolno, na wolnym powietrzu, wolno już coś spożywać, prawda? I tu jeszcze jak zwykle piękne, piękne tulipany, hiacynty, żonkile i co by nie zapominajki, co by kto nie chciał. No i jeszcze raz spróbuję bliżej podejść do tych pięknie kwitnących magnolii. Bardzo mi się te, te tulipany kolorowe podobają. I tu jakaś nieznana mi też bardzo ładna roślinka. No i wszyscy się koncentrują na magnoliach. Rzeczywiście wygląda to uroczo, olśniewająco teraz w pełnym rozkwicie. Więc proszę Państwa, nie dziwota, że wszyscy tutaj stoją, podziwiają, fotografują, et cetera, et cetera. Listki ledwo widoczne, natomiast kwiatki, kwiatki, prawda, Fantastycznie się wszędzie tutaj pokazują, prawda? No. I tu jest trzy czy cztery drzewa tych magnolii. No, prawda? Więc to robi bardzo duże wrażenie. Choć te tulipany, hiacynty i inne są też bardzo piękne. O, tu jest bardziej biały, bardziej biała odmiana tych magnolii. Prawda, widać, że tam tego jest pełno. Więc ludzie po prostu nie dają za wygraną, tylko jak najdokładniej fotografują i oglądają. No i ja nie będę za długo przeszkadzał, tylko na zakończenie zbliżenie. Amen.